Ona tam poszła w towarzystwie służącej, komnata wyglądała na nienaruszoną, podeszły do łoża, odsłoniły kotary i tam znalazły poćwiartowane ciało chłopca. Pani zemdlała, natomiast jak doszła do siebie, to już nigdy nie odzyskała równowagi psychicznej. Błąkała się po tym zamku, wołając imię ukochanego. Natomiast harfiarz ani myślał opuścić łoża, ani myślał opuścić zamku. Mimo że go pochowano, to każdego dnia, każdego ranka znajdowano jego ciało ponownie w tym samym łóżku zakrwawione. W końcu wezwano księdza, ksiądz zrobił odpowiednie egzekwie i od tego czasu harfiarz już się nie pojawiał, zwłoki się nie pojawiały, ale było zawsze barwione prześcieradło na czerwono krwią i to się barwiło przy pełni księżyca. Natomiast w zamku zawsze można było usłyszeć kroki i dźwięki harfy. Jeżeli harfiarz grał przez całą noc, wówczas znaczyło to, że wkrótce umrze ktoś z członków rodziny. I wtedy widziano też, to jest jedyny moment, w którym widzi się postać wędrującego chłopca ubranego w strój epoki i się tak snuje, grając na harfie. Ostatni raz tego harfiarza widziano w roku 1948, gdzie umarł ojciec obecnie urzędującego, obecnie panującego właściciela Tego zamku.
tego zamku, tak.